Dzień dobry. Zaczynamy kurs robienia sterowców. Lekcja numer 1. Zaczniemy tu, gdzie jestem teraz. O, a potem będę w czasie cofał się, opowiadał wam różne ciekawe rzeczy. A gdzie ja to jestem teraz? Otóż w takim miejscu, że wsadziłem tubę silikonu do środka tam. Ale po co, Styczeń, po co tam? Uspokój się, bo nie wytłumaczę ci nic, nie będziesz wiedział i smutny będziesz, tyle będziesz miał z tego. Zobacz tutaj. Jest takie dno, wysmarowane wcześniej rozdzielaczem. Tutaj uszczelnione, tutaj uszczelnione, tutaj uszczelnionym silikonem. I są dwa. A tutaj jest taka specjalna podpórka, co jak położę to, o tak, to zobacz, że tu jest poziom i nie powylewa mi się ten potem. No dobrze, Styczeń, ale po co ta tuba tam w środku się wytłumacz mi to wreszcie. Dobrze, uspokój się, już tłumaczę, zobacz. Tam w środku jest taki ciemniejszy trójkącik, widzisz? To jest dno, a ta tuba podpiera go, żeby dobrze przykleiło się on silikonem. Posłuchaj mnie teraz bardzo uważnie, ponieważ będę mówił o ważnych rzeczach. Zobacz, to jest plan sterowca. Skąd ty taki plan wziąłeś, zapytasz mnie. Otóż nie przejmuj się, odpowiadam, ponieważ wytłumaczę ci to następnym razem. A teraz to, co ważne, musisz wiedzieć, to jest to. Zobacz, jedna taka jednostka to jest 10 centymetrów i to jest jedna sekcja w rzeczywistości. Zajmujemy się obecnie sekcjami 1 do 3, 5 do 7, 9 i 10, 12 i 15 przyjeżdża tak powoli. No dobrze, ale dlaczego nie zalejesz tego jak normalny człowiek, wszystko naraz, pytasz mnie. Otóż odpowiadam, jak ośmiornicą jesteś albo LeBronem Jamesem, to sobie zalewaj od razu, proszę cię bardzo. Ale jak jesteś człowiekiem, co ma normalne ręce, tak jak ja, to zrób to w częściach. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jak potem sięgniesz do środka, co? Jak to potem szlifował będziesz? A to wyszlifować trzeba papierami różnymi i potem wypolerować, żeby było równo i bez żadnych rys w środku. O tak. Następnym razem opowiem ci, jak zrobić takie ścianki wspaniałe oraz jak samodzielnie wykonać plan sterowca. A teraz przyszedł czas na sterowcowy wierszyk dnia. Przyszła koza do woza, a sterowiec do owiec.